Kiedyś gejem, ale teraz lubi dziewczyny.
Debile jebani, nie byłem żadnym gejem! Robiłem w chuja was! W chuja was robiłem, a wy kurwa tak się dajecie w chuja robić.
Zapytaj się go, czy Tadek dotyka go w miejscach intymnych.
Spierdalaj!
Czy smakował mu kał?
Co zrobił?
Czy smakował ci kał?
Spierdalaj, typie!
Czy chciałby być terrorystą jak w tej grze?
Nie?
Dobra, startuj, startuj.
Która mapka?
Druga. Nie, pierwsza, pierwsza.
Tą pierwszą? Dobra.
No. Eee... Powiedzmy, że mnie odblokował na Steam. Kurwa, ale później każdy będzie wchodził, kurwa, i ten chciał, żebym go odblokowywał. Dlatego ja nic nie mówię, kurwa. Dodaj ty też bym miał pewnie od złotówki, ale kurwa za złotówkę to mi wysyłają, kurwa, ten. Żeby kurwa ich dodał. A co ja jestem, kurwa? Pytanie, kiedy idziesz na siłownię?
Po nowym roku idę na siłownię.
O, ostro popakować?
O co popakować?
Czy słyszał o sławnym zbrodniarzu wojennym w Pabianicach? Siema, Niemiec, siema.
Witam serdecznie, Robert z tej strony, witam. Idźcie na siłownię, o co pakować, a tam się odgrzejecie.
Nie.
Będziecie spotkać ładne dupeczki, steka ten dzień, będzie hardkorowo.
Nie jadł gówna. Co?
Robercik, cicho.
Czy, ta, czy Tadeusz wykorzystywał seksualnie brata Arka?
Nie?
Happy New Year, Happy New Year.
Happy New Year.
Dobra, zajebali mi slota dzieciak.
Happy New Year, man, Happy New Year.
Eee, kie, czemu oszukał tego biednego chłopaka, co się nazywa Smurfik na Pace of Carda?
Yeah, Happy New Year.
Dawid.
Quadra.
Co?
Widzowie, widz jakiś napisał, że oszukałeś tego chłopaka biednego, co się nazywa Smurfik i wygrał customa w Fortnite.
No bo on, bo on Guzo go zaprosił, Guzo go zaprosił, a on wziął normalnie i go zablokował.
Nie ten, chodzi o tego, co wygrał, czemu oszukałeś.
Dałem mu page carda.
Znowu mówi. Eee, kiedy ustawka z Arkiem jeden na jeden?
Z kim?
Z Arkiem.
Nie będzie żadnej ustawki z Arkiem, ogarnijcie się. Dobra, już jestem, widzowie, już jestem. Dawaj go, dawaj go! Plantujcie, plantujcie!
Czy Dawid ma dwubiegunowość pomiędzy pedofilem i burnejką?
Nie mam, ogarnijcie się na tym czasie.
Dlaczego jesteś patostreamerem?
Nie jestem żadnym patostreamerem.
Czy chciałby zmacać mikrocypka?
Nie? Po nowym roku, po nowym roku jadę do mikrocypka.
Kiedy ustawka, Kiedy ustawka z kibicami Lecha?
O ty kur... Bez obrazy. Dobra. Kurwa, na górze tam był! Nie widziałeś go?
Czy, da, czy, czy, czy Dawid zostawił coś w Lombardzie kiedyś?
Nie?
Dobra, pytanie kolejne. Kot Kichal czy kot Guzo F N?
Kot Kichal. E, Guzo, Guzo, kot Guzo.
Aha.
Kot Guzo na Fortnite.
Guzo F N. Guzo F N w Fortnite. Dawid, pytanie, kiedy ustawka z kibicami Lecha?
Nie będzie żadnej stawki.
Jakim klubom kibicuje Robert Burneika?
Legii.
Siema Szymekson. Czy Dawid stracił niewinność na mieście czy w burdelu? Dlaczego Dawid pije alkohol na live'ach i wyzywa tatę, mamę i brata na streamach i robi tak zwane alkostreamy, patostreamy i kamerki internetowe?
No chyba jesteś chory.
Jak to sko-
Ej, Jasper, ja fan.
Dawid, kiedy pojedziesz na mecz Legii?
Dawid.
No.
Ja fan.
Dawid, pytanie, kiedy pojedziesz na mecz Legii?
Nie wiem.
Co?
Eee, jak Dawid stracił zęby?
A ty gdzieś streamujesz?
Dawid, jest pytanie, jak straciłeś zęby?
Na to też nie będę odpowiadał.
Przyznaj się, że nie dbałeś po prostu, będziesz miał z głowy.
Co zrobisz?
Przyznaj się po prostu, że nie dbałeś, będziesz miał z głowy.
Dbałem o zęby.
Tak, do kotka co mówiłeś?
Ciekawe kiedy.
Ile najwięcej, ile najwięcej miał promili alkoholu we krwi?
Ty zobaczycie Sylwestra, co się będzie działo, ile będę pił.
Kiedy walka M M A Dawida z Tubsonem?
Kiedy walka z Tubsonem?
Nie wiem, a co?
No takie pytanie.
Co?
Czy Dawid woli małe dziewczynki, czy mikrosypka?
Mikrotypka.
Masz mikrofon?
Gdzie Wójcik ma live'a? Kolego, kośnik, gdzie jas... wykrzyknik, gdzie Jasper na czacie to ma. Kto jest największą kurwą w internecie?
Podejdź Discorda.
Co?
Czy Dawid ki...
Nie do ciebie, nie do ciebie, nie do ciebie.
Czy Dawid kiedyś wysłał knagę do dziewczynek?
Nie?
Czy jesteś heteroseksualny?
Kurwa, zajebał mnie!
Czy Dawid kupił gokart na kwotę pięćset dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy?
Nie kupiłem.
Czy Dawid kiedykolwiek uprawiał seks e, z osobą homoseksualną?
Nie?
Niech się Dawid przyzna do oglądania hentai kategorię na LOL.
Kurwa, tu gorąco.
Czy Dawid posiada telefon Oppo sześćset dwadzieścia jeden?
To jest prawdziwy Dawid Jasper?
Nie, nie, nie.
Nie, widzowie, Dawid posiada telefon Oppo.
Robert Burneika, Robert Burneika! Lecimy, lecimy!
Czy Dawid się bije z Ryśkiem o pieniądze? Chyba tak.
No chodź tutaj, idź, idź! Ze piątki wali, ze piątki wali!
Dawid, jest pytanie, czy uprawiałeś kiedyś seks z zwierzęciem?
Nie?
A chciałbyś?
Nie?
Czy Rysiek szantażuje Dawida?
Na to też odpowiem.
Ej, Robert Burneika.
To mrugnij, to kiwnij głową do ka- Dawid, to, to
Jestem, jestem!
Walimy się w dupę?
kiwnij głową do kamerki, czy cię ta, ta szantażuje? Kiwnij głową do kamerki, jak nie chcesz odpowiadać.
Chyba tak. Dobra.
Chyba się zgodził.
Kiwnąłeś kam- do kamerki?
Tak.
Dobra. Jaką supermoc chciałby mieć Dawid? Dawid, jaką byś chciał mieć supermoc?
Telefon Wolverina.
Czy Dawid pokaże miśkę w kamerce?
Nie.
Czy Dawid zaśpiewa piosenkę Snoop Dogga?
La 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 la, it's the motherfucking D W G Snoop Dogg! La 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 la, I wanna know if you B I P, he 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 he.
Dobra, pytanie. Kiedy Xbox Challenge?
Box?
Ej.
No.
Burnejka.
No, no, no.
Jakie są twoje ulubione nuty?
Dawid, kiedy Xbox Challenge?
Nie wiem, nie wiem.
Mówić normalnie. Chcesz kałacha?
Czemu nie wiesz?
No chcę.
Ty jesteś.
Na C?
Tu na dole, tu na dole.
A, bo ty jesteś po innej drużynie. Dawid! To może zrobimy sylwestrowe, no e, tego, sylwestrowe Xbox Challenge. Co ty na to z widzami?
No dobra.
Dobra, widzowie, po tej gierce zrobimy Xbox Challenge. Kurwa, jak ty mi patrzysz, tym idioto?
Dobrze!
Co Dawid myśli o, tak, o tym raperze z Pabianic Sentino?
Jest taki raper?
No, Sentino.
No chyba aresztowali, aresztowali go.
Kogo?
Czy Dawid brał kiedyś twarde narkotyki?
Nie.
Czy to prawda, że w następnym roku będzie koncert w Pabianicach? Widzowie, Ion Weasel ma być w Łodzi. Powiedz Dawid widzom.
No a Wisdom ma być w Łodzi.
Czy Dawid zaśpiewa piosenkę Last Christmas?
Kogo?
Ej, mieszkasz może w Pabianicach?
Last Christmas. Last Christmas.
Dobra, zaplantowałem, zaplantowałem, dawaj! Kryj bombkę, kryj bombkę!
E!
O ty suki kot, zajebał mnie! Plecy, plecy, plecy masz, plecy masz!
Czy to prawda, że za bochenek chleba Dawid zajrzy tam, gdzie trzeba? Dawid.
Kurwa mać!
Dawid, czy za bochenek chleba zajrzysz tam, gdzie trzeba?
Nie?
Blisko było.
Czy to prawda, że Dawid dwa, e, pojechał pacyfikować ludzi, którzy strajkowali w Warszawie? To prawda?
Nie.
Ej, Robert.
No, no.
Czy to pra... Dawid, czy to prawda, że za pojarę puszki coli Dawid ulży ci do woli?
Umówisz się ze mną na randkę?
Poczekaj, powtórz jeszcze raz, powtórz!
Czy na randkę się ze mną umówisz?
Co?
Nie?
Kurwa, ma, zajebał mnie!
Czemu nie? Co?
Zajebał mnie!
Da... Jest pytanie, czy jest kola.
Завали ебало нахуй.
Trudno. Wszystko było.
Kurwa ma!
Kurwa mać. Dawid, jest pytanie, czy jest kola.
Nie ma.
Czy Tadeusz zmuszał cię do stosunków seksualnych z psem Miśką albo z bratem Arkiem? Ale dziwne pytanie. Czy... Dawid! E!
Jestem, jestem, jestem!
Jest pytanie, jest pytanie, czy pozdrowisz Ryszarda Makorzecha?
Dobra, dobra. Bez ciebie nam się prawie by nie udało. Dobrze, że wróciłeś, chłopie.
Pozdrowisz Ryszarda Makorzecha?
No?
To pozdrów.
Kogo?
Ryszarda Makorzecha.
Bo tam mój żarty bo
Kiedy wypuścisz Donatę z Boliera?
Kurwa, lecie, leci! Chuje, rzucałem tylko granaty! Kurwy mać! Co za kurwy!
Завали свою ебучку нахуй, я заебал пиздеть.
Dobra, ty zamknij mordę!
Завали ебало свое, стяни нахуй.
Ty zamknij mordę, kurwa!
Стяни ебало свое.
Czekaj. Czy to prawda, że Dawid miał związek z wybuchem Hiroshimy?
Nie?
Czy to prawda, że Dawid całował się z Ginoldem na Fejma?
Нахуй заебал пиздеть нахуй, как будто жопу ужалили.
Nie?
Би-би-би.
Jak Ryszard spędza Sylwestra?
Co za debil, skoczył z okna.
Ale przeżyłem.
Słyszysz?
No?
Jak, jak pan Tadeusz spędza Sylwestra?
Zero w domu!
No, no kick Robert Burneika.
Jestem, jestem!
To czeski kop.
No wchodźcie! Wchodźcie tam!
Co Dawid robił, jak był młody?
Kurwa, mać!
Dawid!
No?
Kiwnij głową na kamerce, czy Ryszard jest alkoholikiem? Na kamerce kiwnij głową.
Тупо иди нахуй, а.
Prawda, czy to prawda, że Dawid przejebał wszystkie pieniądze z donate'ów?
No to, no to nie powiem.
E.
Б-б-б-б, заебал.
Dobra, zamknij mordę, Ukraińcu!
Dawid, nudny ten C S, kurwa.
Dobra, dobra, to idziemy grać coś innego, bo to nudy. I gramy grać coś innego, bo to
Racja.